Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do pochylenia się nad Bożym Słowem 29. niedzieli zwykłej, tak zwanej w ciągu roku. Sięgamy do tekstów czytań tę niedzielę. Pierwsze czytanie z Księgi Wyjścia. Opisuje, ta księga została ostatecznie zredagowana gdzieś w VI-V wieku przed Chrystusem. Opisuje ona wydarzenia, które miały miejsce po wyjściu Izraelitów z ziemi egipskiej w drodze do ziemi obiecanej. To wydarzenie jest umieszczone około gdzieś w XIII wieku przed Chrystusem. Opisuje ono sytuację Żydów, którzy napotykają na tej drodze do ziemi obiecanej swoich wrogów, przeciwników, Amalekitów, którzy próbują im zamknąć drogę do ziemi obiecanej. Wówczas Mojżesz kieruje do Jozuego następujące polecenie. Wybierz sobie mężów i wyrusz z nimi do walki z Amalekitami. Ja jutro stanę na szczycie góry z laską Bożą w ręku. I czytam dalej. Jak długo Mojżesz trzymał ręce podniesione do góry, Izrael miał przewagę. Gdy zaś ręce opuszczał, miał przewagę Amalekita. Gdy zdrętwiały Mojżeszowi ręce, wzięli kamień i położyli pod niego i usiadł na nim. Aaron zaś i Hur podparli jego ręce, jeden z tej, a drugi z tamtej strony. W ten sposób aż do zachodu słońca były ręce jego stale wzniesione na wysoko. I tak pokonał Jozue Amaleka i jego lud ostrzem miecza. Pokazana jest tutaj moc modlitwy, wielka wartość życia duchowego. Pokazuje, jak modlitwa może zmienić bieg historii, jak może dać ducha narodowi, siłę wojsku, który pokona wrogów. Na naszej drodze do nieba, bo to jest nasza ziemia obiecana, niebo, też mamy wielu przeciwników. Jezus wyprowadził nas z niewoli egipskiej, czyli z grzechu, i wprowadził na drogę, która wiedzie do ziemi obiecanej, czyli do nieba. Na tej drodze mamy wielu wrogów. Tym przede wszystkim podstawowym wrogiem to jest szatan, ale i nasza słabość, nasze grzechy. To jest największy wróg człowieka. I trzeba wielkiej modlitwy, aby tego wroga w sobie pokonać, by zwyciężyła w nas łaska, która niesie życie, niesie wolność, niesie uświęcenie i zbawienie.
Podobnie i Ewangelia podejmuje problem modlitwy. Ewangelia jest z daru Łukasza. Święty Łukasz napisał swoją Ewangelię gdzieś około 80 roku po Chrystusie. Był on uczniem świętego Pawła. Opisuje on naukę Pana Jezusa opowiedzianą przez właśnie uczniów, apostołów, nade wszystko Piotra i Pawła. I przytacza przypowieść, którą opowiedział Pan Jezus, że ludzie powinni zawsze się modlić i nie ustawać. I mówi tak. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Ten niesprawiedliwy sędzia jest w jakimś stopniu ukrytym obrazem Boga, ale właśnie negatywnym obrazem Boga, bo jest opieszały w przyjściu z pomocą owej wdowie, bo nie chce się zajmować jej sprawami, o które ona go prosi, choć wydaje się, że w jego rękach jest jej życie i jej los. Natomiast prawdziwy obraz Boga przedstawia Pan Jezus, który kocha, który bierze w obronę, szczególnie tych, którzy są poniżeni, którzy są bezradni, którzy nie mają możliwości obronić się sami. Bóg bierze w obronę każdego, kto o to prosi. Ale i w Ewangelii jest postawiony problem przez Pana Jezusa. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Właśnie ta wiara tak bardzo nas otwiera na Boga. Ona nas otwiera również na zdolność do modlitwy. Modlitwą potrafimy sprowadzić Boże Królestwo do swojego serca na ziemię. Modlitwą możemy wyprosić u Boga każdą łaskę. Modlitwa skłania Boga do działania dla naszego dobra.
Pytanie, czy człowiek ma wiarę? Dzisiaj jesteśmy świadomi, że ta wiara w jakiś sposób jest ogromnie zagrożona. Bardzo. Z zagrożeniem wiary, której już nie pomnażamy, nie pielęgnujemy, zanika również dar modlitwy. I człowiek traci, człowiek przegrywa. Człowiek staje się, bym powiedział, ofiarą różnych przemocy tego świata, słabości własnych, a więc tego wszystkiego, co przynosi nam wielką szkodę. Czyli Pan Jezus w Ewangelii również podkreśla potrzebę modlitwy i stawia za wzór tę kobietę, wdowę bezradną. Nie miała już męża, nie miała nikogo, w którym mogłaby szukać pomocy, szukała u tego sędziego. I tak długo kołatała, tak długo nachodziła go, tak długo o to błagała, aż wreszcie go skłoniła, by wziął ją w obronę jej sprawy. Pan Jezus w ten sposób chce pokazać, że nasza wytrwała modlitwa bardzo zmienia naszą rzeczywistość. Wyprasza u Boga potrzebne łaski. Bóg wkracza w nasze życie ze swoją wszechmocą. Dla Boga nie ma nic niemożliwego. I dlatego modlitwa stanowi wielki skarb. Święci w pierwszych wiekach mówili, kto się modli, ten się zbawi. Kto się nie modli, ten się nie zbawi. Sięgamy także do świętego Tymoteusza, a właściwie do listu świętego Pawła do Tymoteusza. Ten list napisał święty Paweł do swojego ucznia, któremu wyznaczył miejsce posługi w Efezie. List pisze z więzienia w Rzymie około 64, gdzieś 67 roku. Niektórzy egzegeci przyjmują tezę, że ten list został napisany przez ucznia świętego Pawła już gdzieś pod koniec I wieku lub na początku II wieku. Ale mówiąc o świętym Pawle, który pisze ten list do ucznia swojego Tymoteusza, czytamy. Pisze tak. Trwaj w tym, czego się nauczyłeś i co ci powierzono, bo wiesz, od kogo się nauczyłeś. Od lat bowiem niemowlęcych znasz Pisma Święte, które mogą cię nauczyć mądrości wiodącej ku zbawieniu przez wiarę w Chrystusie Jezusie. Święty Paweł tutaj odwołuje się do matki Tymoteusza i jego babki, które przekazały mu ten dar wiary. Właśnie wiarę przekazuje się nade wszystko w domach, w rodzinach. Tę wiarę, którą zaszczepił w naszym sercu Chrystus w chwili chrztu w Kościele. Tę wiarę przekazuje się w świadectwie najbliższych. Dlatego tak wielką Wielką moc czy zadanie, ważne zadanie mają rodzice wobec dzieci, dziadkowie. Być świadkami wiary, być tymi, którzy przekazują tę wiarę swoim dzieciom, wnukom. To jest bardzo potrzebne, konieczne. Ta wiara w domu musi być przekazywana, przemodlona, potwierdzona czynami życia i miłości. Wtedy ta wiara ma zakorzenienie głębokie. Święty Paweł dalej pisze tak. Wszelkie pismo jest przez Boga natchnione i pożyteczne do nauczania, do przekonywania, do poprawiania, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, przysposobiony do każdego dobrego czynu. Święty Paweł tu wskazuje na Pismo Święte, jedyną księgę tego świata, która jest księgą życia. Jest to księga od Boga, objawiona, natchniona, czyli właśnie przez natchnienie tych ludzi, którzy byli wybrani przez Boga, to Słowo Boże jest przekazane w sposób nieomylny jako prawda. I to Słowo ma moc w sobie, ma prawdę, ma światło, ma mądrość. Ta prawda, którą Pismo Święte przynosi, a której Kościół strzeże i nieomylnie przekazuje, głosi, ma moc przekonywać, poprawiać, wychowywać w sprawiedliwości, formować człowieka, czynić go wewnętrznie wolnym, czynić go mocnym duchowo, czynić go świadomym własnej tożsamości, godności, czyli człowieka prowadzi do pełni człowieczeństwa. To Boże Słowo, jedyne. Ono jest trwałe, wieczne, nieprzemijające. Ono jest największą wartością człowieka, bo w tym Słowie przychodzi sam żywy Jezus do nas. Dlatego święty Paweł mówi dalej tak do Tymoteusza, swojego ucznia. Zaklinam cię na Boga i Chrystusa Jezusa, który będzie sądził żywych i umarłych, oraz na Jego pojawienie się i na Jego królestwo. Głoś naukę, nastawaj w porę i nie w porę, wykazuj błąd, napominaj, podnoś na duchu z całą cierpliwością w każdym nauczaniu. Święty Paweł wskazuje Tymoteuszowi jako uczniowi, by był dobrym duszpasterzem, by z odwagą głosił Boże Słowo, by był wierny temu Słowu i w sposób nieomylny, w sposób taki, bym powiedział, pełny przekazywał naukę Bożą, by w niczym nie starał się wiele rzeczy zmienić czy łagodzić. Nie, by te wymogi Słowa Bożego jasno i klarownie przedstawiał ludowi Bożemu. Tylko Słowo w sposób pełny przekazywane Słowo Boże potrafi człowieka zbawić, uświęcić, dać mu życie wieczne.
Dlatego prośmy o wielką wiarę, abyśmy z wiarą przyjmowali Słowo Boże i byśmy tę wiarę umacniali również przez modlitwę codzienną, która musi prowadzić do niedzielnej Eucharystii. Prawdziwa wiara będzie prowadzić do niedzielnej Eucharystii. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na Eucharystię niedzielną, czyli mszę świętą. Szczęść Boże.